Cześć, przychodzę dzisiaj do Was z nowym filmem, jak widzicie po tytule. Pokażę Wam w dzisiejszym filmie zakupy, jakie poczyniłam ostatnio na letnich wyprzedażach. Pokażę Wam też rzeczy, które kupiłam już jakiś czas temu, ale o nie dopytujecie w filmach. Tak więc dzisiaj pokażę Wam po prostu co gdzie kupiłam, mniej więcej, jeżeli będę pamiętać, to powiem za ile. Mam nadzieję, że jeszcze te niektóre rzeczy dorwiecie na wyprzedażach. Jest bardzo dużo przecen, bardzo dużo produktów, a więc myślę, że każda z Was znajdzie coś dla siebie. Na początek zacznę może od zakupów takich poza sieciówkami, czyli jakieś stacjonarne sklepy, Allegro, bo na Allegro też zamówiłam kilka ubrań, a więc pokażę Wam po prostu te rzeczy, tę odzież. Zobaczycie, może jeżeli mi się uda i znajdę, to podlinkuję Wam też w opisie na dole linki tych produktów, właśnie tych ubrań, które zamówiłam. Pierwszą bluzką, jaką Wam pokażę, będzie to bluzka, którą kupiłam w mieście obok siebie, czyli w mieście, obok którego mieszkam. Będzie to miasto Zambrów. Na pewno, jeżeli mnie oglądacie i jesteście z tych okolic, to oczywiście wiecie. Kupiłam ją w takim sklepiku przy Rossmannie. Tam dużo jest odzieży, czasami fajne rzeczy. Właśnie ta dziewczyna, która tam siedzi, sprzedaje, jest bardzo sympatyczna. I ostatnio jak weszłam, kupiłam sobie właśnie taką bluzkę. Mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Jest ona tutaj na taki 3/4 rękawek, można ją tutaj podpiąć tutaj na taki guziczek. Jest ona tutaj wykończona taką jakby koronką, pudrowy róż, taka lekka, zwiewna, letnia. Stwierdziłam, że będę mieć po prostu coś takiego lżejszego w razie gdyby schowało się trochę słońce, to wtedy mogę sobie zarzucić. Jest ona dość przewiewna, a więc będzie mi na pewno w niej wygodnie. Mam nadzieję, że tutaj zobaczycie, jak ona się prezentuje, że światło nie przełamuje kolorów. Kolejnym ubraniem, <laughs> odzieżą, kolejną koszulą może tak, będzie to koszula, o którą było bardzo dużo pytań w filmach, ponieważ nieraz już w niej nagrywałam. Tę koszulę zamówiłam na Allegro i właśnie mówię tutaj o tej koszuli w takie szminki. Bardzo fajna koszula, zamówiłam właśnie na Allegro, podlinkuję Wam pod spodem, jeżeli mi się uda. Powiem Wam, że zapłaciłam za nią, nie wiem, 40 albo 30 zł, nie pamiętam, bardzo mało, jednak nie było tam rozmiaru, co bardzo mnie zmartwiło, ponieważ jest to rozmiar uniwersalny. Tutaj na mnie wszędzie pasuje, jednak na rękach ten obwód i tutaj te rękawy są bardzo obcisłe. Tak naprawdę nie mam za bardzo w niej ruchu. Zostawiłam ją sobie tak na dobrą sprawę tylko po to, aby w niej nagrywać filmy, bo niestety nie mam jak w niej chodzić, jest troszeczkę za ścisła, przymała. Tak jak mówię, rozmiar uniwersalny, dlatego no mówię, nie każdemu może ona pasować. Według mnie jest to takie małe M, na pewno S.
A więc tak, tutaj jest ona, tutaj zaraz Wam pokażę, tutaj możemy sobie zawiązać pod szyją na taką kokardę. Tutaj mamy guziczki, taki ładny wzór, była chyba w dwóch wzorach na tej aukcji. Jeżeli mi się uda, tak jak mówię, pokażę Wam, podlinkuję. Bardzo fajna, całkiem ok materiał, ale niestety rozmiarówka nie pasuje na mnie. Kolejne ubrania, jakie zamówiłam również na Allegro, chyba od tego samego sprzedawcy. Będą to dwie piękne narzuty. Tutaj akurat mam czarną. Ma ona taki materiał, jakby powiedziałabym, płaszczykowy, ale jest bardzo, bardzo cienka. Ostatnio we vlogu, jak jechałam do Białegostoku, do galerii na zakupy, na pewno jeżeli oglądaliście, to pokazywałam tę narzutę. Ona jest taka do połowy tyłka, nie jest za długa, ani za krótka. Tutaj macie, zobaczcie, taką klapę, można ją sobie zapiąć, mam nadzieję, że to będzie widać. Można ją sobie tutaj zapiąć tak na guziczki oraz nosić taką właśnie rozłożoną. Te klapy tutaj bardzo fajnie się prezentują z tyłu. Zobaczcie, też jest taka fajna klapa, ogółem bardzo ładnie to wygląda. Macie też sznureczek, którym możecie w talii sobie zmniejszyć lub zwiększyć te tak jakby ściśnięcie, prawda? Możemy bardziej dopasować oraz możemy sobie rozluźnić, żeby tutaj to fajnie nam się układało. Ja kupiłam z myślą i nadzieją, że będzie to właśnie dłuższy płaszczyk, taki bardziej, wiecie, coś w rodzaju płaszczyka na zewnątrz, żeby mogła założyć. Jednak jak przyszło, okazało się, że to jest troszeczkę za cienkie i za słabo wykonane. Też za sztukę płaciłam, nie pamiętam już, chyba 30 parę złotych czy 40, na pewno dam Wam znać pod spodem. A drugi taki sam kupiłam, tylko że w innym kolorku. Ten też wygląda bardzo ładnie, jest to taki kolor morelowy, też bardzo fajny, tutaj rękawek 3/4. Wolałabym na długi, jednak niestety przyszło tak. Też zobaczcie, tutaj jest taka klapa, można ją sobie bez problemu zapiąć i mieć taki szeregowy jakby, prawda, a jak nie, to po prostu rozpięty do białych ubrań, do jasnych spodni, jak najbardziej. Tutaj podobają mi się te płaszczyki, tu narzutki. Tutaj macie też tą klapę, bardziej może na tym widać niż na tym czarnym. I tutaj właśnie również te ściągnięcie, można tym paseczkiem ściągnąć się z przodu. Ja jednak wiążę go i wisi sobie z tyłu. A i po bokach jeszcze te płaszczyki mają takie kieszonki. Mam nadzieję, że tutaj będzie widać. Hop. Tak, tutaj mają też takie duże kieszonki, można sobie bez problemu coś schować. Tak prezentują się, tak jak mówię, mam nadzieję, że linki jeszcze gdzieś tam znajdę i Wam podlinkuję na dole. Kolejne zakupy, jakie poczyniłam, będą to ubrania ze sklepu H&M. Tutaj zobaczcie, mam taką właśnie koszulkę, którą przed chwilą pokazywałam z tymi płaszczykami. Zwykła, biała, koronkowe wykończenie, prześliczna. Bardzo mi się spodobała. Stwierdziłam, że do czarnego żakietu albo właśnie do tych narzutek będzie pasowała idealnie na lato. Jest niby taka elegancka, niby taka luźna, wiecie, ale bardzo mi się spodobała. Za nią chyba zapłaciłam 40 zł.
Ale powiem Wam, że zapłaciłam za nią 40 tutaj w Warszawie, w Złotych Tarasach w H&M-ie, a w Białymstoku taką samą widziałam za 30. A więc mówię, kwestia miejsca, sklepu, nie wiem czym to się ma, ale tam była dyszkę tańsza, więc jeżeli macie ochotę, były też takie kremowe, prześliczne, beżowe, kremowe, coś takiego, ale niestety nie było mojego rozmiaru, więc wzięłam tylko białą. Taka zwykła, do żakietu, do narzutki, fajnie się prezentowała, bardzo mi się podobała. Zostając przy H&M-ie, pokażę Wam jeszcze dwie koszulki polo, jakie też kupiłam właśnie będąc w Białymstoku. Tutaj będzie jedna biała w czarne prążki, czarne paski. Tak się prezentuje, bardzo mi się spodobała. Ja ogółem większość swoich koszulek, t-shirtów mam właśnie w kolorze białym. Zwykła, to jest ta z serii tej basicowej i tutaj za te koszulki płaciłam po 20 zł. Tak się prezentuje, zwykła taka, wiecie, do jeansów, na co dzień gdzieś do pracy czy na uczelni, jak będzie jeszcze ciepło, jak najbardziej ok, spodobała mi się, więc wzięłam. I wzięłam też taką samą, tylko czysto białą. Ten materiał jest taki jakby troszeczkę prześwitujący, nie jest to czysta biel, taka wiecie, z takiego grubszego materiału, tylko ta już jest taka bardziej przewiewna, też ta seria Basic, tutaj też ma kołnierzyk i również 20 zł. Pierwsza cena tej koszulki to 40 i zaraz zerknę tej w paski, również 40, a więc połowa taniej. Dwie takie zwykłe, dwa t-shirty, tak jak mówię, biały kolor musi być. Będąc jeszcze przy H&M-ie, kupiłam sobie oczywiście zestaw bielizny, nie będę Wam tutaj pokazywać, ale było mnóstwo przecenionych staników, skarpetek, piżam, majtek, naprawdę bardzo dużo bielizny było przecenionej i ja sobie kupiłam taki trzypak bielizny koronkowej za 30 zł, a pierwsza cena tego zestawu to 50, a więc 20 zł taniej. Trzy sztuki takich majteczek wpadły też w moje ręce. Kolejnym sklepem, w jakim kupowałam rzeczy, może pokażę Wam tak jak leży obok, po prostu będzie mi tak łatwiej. Już nie będę mówić kolejnością, gdzie i kiedy byłam, w jakim sklepie, po prostu pokażę Wam po kolei tak jak sobie ułożyłam. I tak, kolejny sklep w Białymstoku będzie to sklep Kary. Jest to sklep, do którego ja w sumie nigdy nie zachodzę, ale teraz akurat zaszłam, bo ciocia zerkała sobie kilka produktów dla swoich dzieci, jakichś ubrań, po prostu szukała do szkoły. Sklep Kary, taki czerwony, nie wiem czy Wam to coś podpowie. Jak mówiłam Klaudii o tym sklepie, to pierwszy raz o nim słyszała, a więc tak. Tam kupiłam sobie dwa t-shirty, jeden po raz kolejny zwykły, taki biały, czysto biały. Tutaj tylko na rękawku ma takie jakby czerwone niteczki złapane. Taki też troszeczkę prześwitujący, delikatny. Ja za ten t-shirt zapłaciłam, już Wam mówię, 14,99? Nie, po 11. One weszły na kasę 11,99, a pierwsza cena to było 40 zł. Więc z 40 zł na 11,99. Zwykły taki biały, tutaj taka łódeczka pod szyją, a drugi taki sam, tylko czarny, w czarnym kolorze. Stwierdziłam, że też takie zwykłe, wiecie, do polatania. Nie wiem, jak długo wystarczy mi, na jak długo wystarczą mi te t-shirty, czy się nie zeszmacą, nie rozciągną podczas prania. No ale po 12 zł, czego tutaj, wiecie, się spodziewać. Tak więc dwa takie zwykłe t-shirty również dokupiłam. Kolejnym sklepem, w jakim robiłam zakupy, będzie to może New Yorker, pokażę Wam. Pierwsza rzecz, pierwsza koszula, jaką kupiłam, będzie to taka prześliczna, elegancka koszula w paski. Jest ona z takiego miękkiego materiału, który się nie gniecie. Nie jest to taki miękki materiał jak bawełna, ale tutaj on ma też na pewno nutkę takiego poliestru w sobie, bo jest miękki, ale śliski. Też jest to taki materiał, który jeszcze jako tako pozwoli naszej skórze oddychać, przynajmniej mam taką nadzieję. Tak się prezentuje koszula, jest przepiękna, elegancka, bardzo mi się spodobała. Jeżeli oglądaliście vloga, to również tam ją właśnie mierzyłam i ten fragment też Wam wrzuciłam. Tu oczywiście na guziczki, tu również. Tutaj taka kieszonka z jednej strony. Za koszulę zapłaciłam 44,95 i przeceniona była z 70 zł, tak więc też spora obniżka. Bardzo lubię koszule, powiem Wam, że bardzo rzadko w nich chodzę, ale jak tylko widzę jakąś nową, to od razu dokupuję. Mam taką manię, że dokupuję koszulą chyba z 15, a powiem Wam szczerze, że w żadnej nie chodzę, naprawdę. Jakoś tak nie lubię prasować, bo zaraz wszystko się gniecie i tak to wychodzi, ale nie mogłam się powstrzymać. Musiałam ją kupić, bardzo mi się spodobała, fajnie się prezentuje, mam nadzieję, że wszystko widać. Też jest taka troszeczkę dłuższa, a więc jeżeli chcecie ją wypuścić, to bez problemu możecie sobie ją nosić, nie będzie odkrywała Wam pleców. Ja przód zawsze sobie chowam i jakoś tak to u mnie wygląda. Dalej jeszcze w New Yorkerze kupiłam sobie sweterek. Co prawda jest lato, jest ciepło, ale to jest taki bardzo cieniutki sweter, który według mnie można nosić również teraz latem, wieczorami, wieczorną porą, jak jest troszkę chłodniej. Ale też już kupiłam go z myślą o jesieni, o październiku, listopadzie, jak nie będzie jeszcze takiej, wiecie, zimy, tylko już będzie tak troszkę chłodniej się robiło na zewnątrz. Taki przepiękny kremowy sweterek, tutaj ma kieszonkę, jest zwężany u dołu, tutaj ma też takie rękawki zwężane na takiej jakby gumce szerszej. Ja za niego zapłaciłam 24,95 zł, a wcześniej kosztował 70 zł, więc też spora obniżka. I powiem Wam, że bardzo ubolewam, bo w Złotych Tarasach zlikwidowali sklep New Yorkera. Nie wiem, czy on wróci, czy nie, bardzo żałuję. I te zakupy z New Yorkera poczyniłam właśnie w Białymstoku. Tam ten sklep jeszcze jest w galerii.
A więc mam nadzieję, że w Warszawie też gdzieś wróci. W ogóle jeżeli jest w Warszawie i wiecie, że gdzieś jest na pewno, dajcie proszę znać, bo ja i moja siostra też często przyjeżdża na zakupy do tego sklepu, a jak teraz zlikwidowali, no to niestety ubolewamy. W New Yorkerze jeszcze kupiłam również troszkę bielizny, również kupiłam sobie koronkowe majtki, były przecenione z 30 zł na 4,95 więc jeżeli macie ochotę, to oczywiście lećcie, sprawdźcie, bo bardzo dużo bielizny było przecenione i naprawdę mega tanio. Tak jak mówię, no z 30 zł na piątaka, no to bardzo tanio. Tu kupiłam również jeszcze stanik z ceny, wyjściowa cena jest zamazana. Nie wiem po co to robią, ale często oszukują na tym, już nieraz się na to złapałam. Więc tak, wyjściowa cena jest zamazana markerem. Następnie niby jest przecena z ceny 37,95 na cenę 24,95. Tak jak mówię, nie wiem jaka była wyjściowa. Zwykły też stanik kupiłam. I jeszcze ostatnia rzecz, taka jakby piżamowa, którą zakupiłam w New Yorkerze. Będą to krótkie spodenki do spania. Kiedyś kupiłam sobie chyba koszulkę właśnie z tego zestawu. Tak mi się teraz wydaje, że moja koszulka do spania, nawet pokażę ją, bo teraz w niej śpię. Moja koszulka do spania chyba jest właśnie z tego zestawu. Kiedyś kupiłam sobie ją też chyba na jakiejś przecenie. Jest to taka zwykły czarny t-shirt, taki krótki, bokserka bardziej, z napisem All I need is coffee and mascara. I tutaj do tej koszulki teraz dokupiłam sobie czarne spodenki. Te spodenki były, powiem Wam, przecenione z ceny, również wyjściowa zamazana. Następna cena 37,95, nie wiem czy w to wierzyć czy nie. I przecenione były na 12 zł 95 groszy, a więc bardzo, bardzo tanio. Dokupiłam spodenki i teraz moja góra z dołem będzie współgrała, mam komplet, tak więc bardzo się cieszę. Koszulkę piorę naprawdę bardzo często, non-stop w niej śpię, nic się nie niszczy, w ogóle bardzo lubię tę odzież i bieliznę z New Yorkera, mam naprawdę lata tę bieliznę, nic się nie rozciąga, nic nie pęka, nic się nie niszczy, jest bardzo tania i bardzo dobra, więc serdecznie Wam polecam, jeżeli tylko macie okazję spróbować, kupić, to lećcie i bierzcie. Dalej jeszcze co Wam pokażę. Byłam też w sklepie Terranova, tam kupiłam trzy rzeczy i pokazywałam te rzeczy we vlogu, więc jeżeli oglądaliście, to też już je widzieliście, ale stwierdziłam, że dzisiaj w tym filmie jeszcze je Wam raz pokażę. Kupiłam sobie koszulkę, jest to taka bluzeczka, taka bardziej elegancka, śliski materiał, troszkę się gniecie, więc trzeba ją częściej prasować. Tutaj ma takie, wiecie, falbanki na ramionach, bardzo mi się spodobała. Kupiłam, stwierdziłam, że coś takiego eleganckiego do wyjścia latem mi się przyda. Z tyłu jest związana na taki sznureczek, pudrowy róż, kolorek, bardzo fajna, przewiewna. Też myślę, że będzie ciężko z oddychaniem ciała w tej bluzce, Ale to nic, spodobała mi się i teraz nie pamiętam, czy zapłaciłam za nią 30 czy 40 zł, chyba 40. Jeżeli oglądaliście vloga, to na pewno będziecie wiedzieć. Już tutaj ceny nie mam, bo ją zakładałam wcześniej. I tak się prezentuje, bardzo ładna, spodobała mi się. A więc taka bluzka. W Terranowie kupiłam sobie jeszcze spodenki, również takie na lato, ale eleganckie. Był bardzo duży wybór. Ja skusiłam się na takie zwykłe, czarne spodenki. Tutaj one są wykończone taką jakby obwódką, nie wiem co to jest, jak to nazwać, ale na pewno widzicie, to są takie kuleczki. Bardzo fajnie to wygląda. Zwykły taki paseczek, sznureczek. Są one na gumce, więc każdy wejdzie i znajdzie swój rozmiar. Powiem Wam, że ogółem w Terranowie wszystkie rozmiarówki są bardzo, bardzo zaniżone. Zawsze muszę brać kilka rozmiarów większe rzeczy. Nie wiem, czy Wy też tak macie, ale ja i moja siostra zawsze bierzemy dużo większe ubrania, ponieważ te rozmiarówki są naprawdę malutkie. Takie zwykłe spodenki dobierałam również z myślą, z tą koszulką. Bardzo fajnie się to prezentuje. I tak, taki zestaw. Jeszcze w Terranowie kupiłam sobie górę od bikini. Jest to czarna góra, taka z frędzelkami. Wszędzie szukałam takiej góry, bardzo mi się spodobała. Nie chciałam kupować zestawu, więc kupiłam sobie samą górę i też kupiłam chyba tę górę za 29,99 i przecenione to było chyba z 60 albo z 50 zł. Tak więc tak się prezentuje. Jeżeli macie ochotę, to tam na pewno znajdziecie. Nie ma ramionczek i jest tylko wiązana z tyłu na taki pasek. Dobra, co jeszcze dalej? Ostatni sklep, jaki Wam tutaj pokażę, będzie to Pepco. W Pepco jakiś czas temu kupiłam sobie taką zwykłą koszulkę, zwykła biała koszuleczka wykończona koronką. Również pomyślałam o narzutkach i o tym żakiecie czarnym i za koszulkę w normalnej cenie zapłaciłam 14,99. Bardzo fajny materiał z Pepco, ubrania i bieliznę również uwielbiam, a więc serdecznie Wam polecam, bo jest tania i również bardzo dobra. No i ostatnie właśnie takie rzeczy, których chyba Wam tutaj nie będę pokazywać, bo to też bielizna. Pokażę tylko strój kąpielowy, a z bielizny również kupiłam kilka staników, jakieś majtki, a więc możecie też zerknąć, bo było bardzo dużo przecen, na przykład z 8 zł na 5, jedne majtki, drugie majtki z 8 na 6, kolejne z 10 na 7 i staniki poprzeceniane znalazłam z 20 na 15 i kolejny z 20 na 15. A więc jeżeli macie ochotę, to bieliznę Wam naprawdę polecam. Polecę też stópki, takie, których w ogóle nie widać, w balerinach, w sandałach, w jakichś trampkach. Są naprawdę super wykonane, tylko bierzcie te takie po 3,99. One są bawełniane, super wykonane i starczają naprawdę na mega, mega długo. A te są takie tańsze jeszcze jedne po 2,99, ale tamte to są tandetne. Nie kupujcie ich, bo od razu po jednym użyciu wywalicie je do kosza. A więc zwróćcie uwagę, bo te droższe są naprawdę o niebo lepsze i na dłużej starczają.
I dobra, ostatni komplet właśnie bikini. Pokażę Wam, co tutaj kupiłam. Tak na dobrą sprawę pokazała mi przyjaciółka, że dorwała w atrakcyjnej cenie, a więc jak byłam z nią na zakupach, to też sobie dokupiłam. Tak prezentuje się góra tego stroju kąpielowego. Taka biała w paseczki, bardzo fajnie wygląda, taki morski, tutaj wiecie, marynarski, nie morski, marynarski tutaj styl. Bardzo ładnie się prezentuje. Tutaj są troszeczkę usztywniane po bokach te do podtrzymywania biustu. Tutaj nie ma żadnej gąbeczki, po prostu tak prezentuje się góra. Za górę od bikini zapłaciłam 14,99, również z 20 zł. Taki paseczek regulowany na szyję. I do tego dokupiłam sobie jeszcze majtasy, zwykłe, czarne, klasyczne majtki kąpielowe. Za nie zapłaciłam również 9,99 z 15. A więc tak prezentuje się ta góra. A jeszcze do tych czarnych majtek pomyślałam, że będę mogła sobie kłaść tę górę właśnie z Terranowy. Tak więc tak prezentują się moje łupy wyprzedażowe. Mam nadzieję, że niczego nie pomieszałam, niczego tutaj, wiecie, nie pominęłam, bo bardzo tych rzeczy dużo kupiłam, w międzyczasie wypakowywałam je, wpakowywałam na nowo, woziłam do domu, na wyjazd na Mazury, później wracałam. Więc mam nadzieję, że tutaj nic nie pominęłam. I tak, to by było na tyle w tym haulu. Mam nadzieję, że coś podpatrzyłyście dla siebie. Dajcie znać, jakie zakupy Wy poczyniłyście, jakie perełki udało Wam się tutaj kupić na tych letnich wyprzedażach. Myślę, że jeszcze do końca wakacji nieraz pójdę do sklepu i nieraz jeszcze coś kupię, więc jeżeli coś kupię i będę mieć jakieś nowości, to na pewno nagram Wam nowy film. Dajcie znać, czy chcecie w ogóle takie filmy, bo ja uwielbiam je oglądać, są dla mnie inspiracją i mam nadzieję, że Wam też coś tutaj udało się dla siebie podpatrzeć. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się cieplutko, buziaki. Pa, pa! I chciałam tylko jedno. Przepraszam Was za mikrofon, który było widać przez cały film. Mam nadzieję, że Wam to nie przeszkadzało. Trzymajcie się, pa, pa!